Usterki, które zostały stwierdzone, kwalifikują ten ciągnik na wizytę w warsztacie. Tylko czym prędzej ten ciągnik musi trafić do warsztatu. Doszło do dość poważnego uszkodzenia. I ten krzyżak, to wszystko wygląda tak. Cześć, witajcie. Ten odcinek zaczniemy troszeczkę inaczej. Zwykle pokazujemy ciągniki, jak już są porozbierane, porozkręcane, ewentualnie po naprawie, w trakcie naprawy. A ten odcinek może zaczniemy troszeczkę inaczej. Przyjechał do nas kolejny Massey. Jak widzicie, jest to model siedemdziesiąt sześć dwadzieścia cztery, przekładnia Dyna sześć. Jest to ciągnik z dwa tysiące czternastego roku produkcji. Zaraz wejdziemy do środka, zerkniemy na przebieg. Jeżeli chodzi o przebieg tego ciągnika, jest to trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt godzin. Wnętrze bardzo ładnie zadbane, wyczyszczone. Jak na maszynę siedmioletnią, co do tutaj stanu wnętrza, nie ma żadnych zastrzeżeń. Jak widzicie, ciągnik z układem AdBlue. To wszystko można zawsze ładnie ciepłą wodą sobie obmyć. Nie będzie takich brzydkich zacieków. Kilka dni temu byliśmy u klienta na przeglądzie. Klient poprosił o to, żeby ten ciągnik przed, przed sezonem sprawdzić, wykonać przegląd tego ciągnika. No i w tym wszystkim okazało się, że usterki, które zostały stwierdzone, kwalifikują ten ciągnik na wizytę w warsztacie i w zasadzie nie ma co czekać, tylko czym prędzej ten ciągnik musi trafić do warsztatu. Doszło do dość poważnego uszkodzenia, do dość poważnej usterki. Zaraz będziemy na miejscu. Wał napędowy przekazujący napęd na przednią oś i ten krzyżak, to wszystko wygląda tak. W jedną, w drugą stronę, czyli lada chwila to wybuchnie, wyskoczy, a w którym kierunku teraz w przypadku jakby doszło do już zerwania tego krzyżaka, w którym kierunku, gdzie ten wał by uderzył, czy by wypadł na bok, nie daj Bóg, uderzyłby w miskę, też takie przypadki były. Mogłoby to się skończyć dużo poważniejszą naprawą, a tak tutaj w tym wszystkim w porę zostało to zauważone, stwierdzone i zostanie to naprawione. Oczywiście przyczyną tego jest też prawdopodobnie, a nawet na pewno rzecz inna, luz na zawieszeniu przedniej osi, miękka oś, jak widzicie. Ten luz, który tutaj na tej osi też się pojawił, który też sobie sprawdziliśmy, prawdopodobnie też spowodował to, że te naprężenia które tutaj ten krzyżak przenosi, były dużo większe, a jak widzicie, troszeczkę ciężaru masy tego mostu, ciągnika, napęd, który tutaj przekazywany jest przez ten wał, to też jest ogromna siła, trzeba powiedzieć. I taki mały krzyżak mógłby nam naprawdę nabroić. Dobrze, że zostało to zauważone w trakcie przeglądu. Dzięki temu klient uniknie dużo większych kosztów związanych z naprawą tutaj. Kolejna rzecz, jaką też w sumie to już w zasadzie naprawiliśmy u klienta, ale na którą też już kilkakrotnie, kilkakrotnie zwracaliśmy uwagę. Tutaj ta osłona, która łączy, w zasadzie osłania przewód, który łączy zbiorniki paliwowe. Często zdarza się, że gdzieś zostaje pogięta, gdzieś zahaczymy i skutek tego taki, że co w najgorszej sytuacji mogłoby doprowadzić do uszkodzenia przewodu, czy ewentualnie gdzieś może podgięcia tego wszystkiego. Pamiętajcie, żeby tutaj często zaglądać pod spód, w szczególności w takich sytuacjach, kiedy się zdarzy, że gdzieś tym ciągnikiem usiądziemy w polu. Takim miejscem, na które też należy często zwracać uwagę, właśnie w przypadku jak pojawia się ten luz na przedniej osi, gdzie dużo klientów zapomina o tym, żeby kontrolować ten luz, żeby ten luz sprawdzać. On tutaj widełki, tutaj te, które wychodzą bezpośrednio z przekładni. Często okazuje się, że te widełki pod wpływem uderzeń przedniej osi potrafią wbić się tam do środka, do korpusu, a co za tym idzie, mogą nam uszkodzić cały korpus przekładni. Jest to miejsce, jeżeli chodzi o te przekładnie Dyna sześć, bardzo wrażliwe i w szczególności należy tutaj zwracać na ten punkt szczególną uwagę. Jak widzimy, wyciek chyba samym króćcem, też zostanie to usunięte. Wyciek, jeżeli chodzi o tutaj przewód spływowy ze sprężarki, ale może nie tyle co on, tylko prawdopodobnie przewód tutaj wyżej smarowania. Jak tam wcześniej sobie zerknąłem, może podniesiemy maskę. Przetarł się jeden z przewodów, a konkretnie ten tutaj, jak widzicie, dosyć mocno ocieknięty olejem. Ciśnienie oleju silnika, który smaruje sprężarkę. Bardzo niebezpieczna sytuacja, gdyby tak doszło do pęknięcia takiego przewodu podczas pracy. No to lepiej nie mówić, czym to się może zakończyć dla nas, dla użytkowników. Kolejną rzeczą, jaka tutaj zostanie naprawiona, co, czego w tej chwili nie widać, ale słychać podczas pracy, ten łącznik, który łączy nam tutaj turbinę z kolektorem wydechowym, Pojawiła się nieszczelność na dole, na podkładce i ten łącznik musi wraz z podkładkami zostać wymieniony. Mówiąc wprost, ten ciągnik pod obciążeniem podczas pracy sobie dość mocno gwizda, a to jest nieszczelność tutaj w tym miejscu. W przyszłości na pewno za niedługi czas, może w tej chwili nawet zaproponujemy już klientowi, będzie trzeba wymienić poduszki kabiny. Tutaj ten wspornik zamontować nowego typu. Jest to jeszcze ten starszy typ wspornika. Podczas jazdy, podczas pracy objawia się to tym, że słyszymy stuki, trzaski, które tutaj wydobywają się z kabiny. W momencie, gdzieś tak gdzieś wpadniemy w dziurkę, gdzieś jakiegoś uderzenia. A to jest właśnie ten wspornik, który tutaj nam w tym miejscu z jednej i z drugiej strony kabiny uderza. Trzeba tu już zamontować nowy typ i powinien tutaj już być z tym spokój. Tak jak widzimy, ten dolny stopień pogięty, czyli ciągnik już niejednokrotnie zdarzyło się, że usiadł w polu. A co właśnie za tym idzie, tak jak wcześniej wspomniałem, ta osłona, która tutaj łączy zbiorniki paliwowe, jak widzicie, już też jest troszeczkę pogięta, doprostowana. Trzeba tutaj zawsze zerknąć, sprawdzić, zobaczyć. Jeżeli chodzi o te przekładnie Dyna sześć, ten ciągnik, konstrukcje dość udane, oczywiście mają swoje mankamenty, mogą się zdarzyć różne rzeczy, ale jednostki dość dobre, sprawdzone, chwalone przez klientów, pod warunkiem, że też odpowiednio użytkowane, że też nie przesilane. Jeżeli chodzi o podnośnik z tyłu, rzecz, o której dość często klienci zapominają, o tym, że mamy tutaj smarowanie, jest kilka punktów smarowania. Jeden kolejny schowany jest tutaj w tym miejscu, a ten, który jest na dole na widoku, na dole na siłowniku, też zdarza się, że tutaj operator, użytkownicy zapominają. Podczas pracy nagle okazuje się, że sam ten podnośnik później nie chce opuścić, a winą jest to, że zapominamy o takim smarowaniu, o tym, żeby to wszystko wykonać, żeby to wszystko zrobić.